O. Wysyłam pozdrowienia. Yo. Ty masz przywidzenia. Nic tutaj nie jest nie do zrobienia. Miałem wrzucić nutę z ziomem, ale poszedł do więzienia. Urojenia w moim pojebanym mózgu. Jedziemy na tym samym wózku. Nie po to robię trap, żeby nie używać bluzgów. Kurwa, chuj. To jest właśnie true school. Ziomy, dajcie mi gibony. Dużo dymu, jakby wybuchały bomby. Jarały się topy, kosmiczne topy. Choć to nie Gwiezdne Wojny, to tylko prototyp. Ej, robię se rap, piję do gibona wódę. Ona pokazuje dupę, terka. Wszyscy czekamy na nową muzę. Zaraz sobie coś pokruszę. Jeden, drugi buszek. Pozdrawiam młody Kacper, choć nie duszek. Jestem tutaj kotem, mów mi puszek o kruszek. Mefedron pod kolor poduszek. Nie wiem, co ja tutaj już nawijam. Ona wije się jak żmija. Chyba znów wygrywam, a nawet nie chyba, nie chybiam. Wydziaram sobie kutasa na ryju.